Boże, witam wszystkich na 13 wieczorach muzycznych u świętego Andrzeja Boboli, Sopot 2024. Gościem specjalnym wieczoru jest aktor Maciej Gąsiorek, aktor scen warszawskich. I myślę, że jego biogram jest w naszym programie. Zygmunt Rumel jest napisany syn Władysława i Janiny z domu Tymińskiej. Urodzony 22 lutego 1915 roku w Petersburgu. Później rodzina właśnie przeniosła się na Wołyń. Zygmunt Rumel chodził i uczył się w Liceum Krzemienieckim, mieszkał w dworku, w którym mieszkał Juliusz Słowacki i tak się złożyło, że faktycznie w poezji polskiej XX wieku chyba on najpełniej jest takim następcą stylu Juliusza Słowackiego. Kiedy wybuchła wojna, już ukończył już polonistykę, zaangażował się w walkę w batalionach chłopskich, w Związku Walki Zbrojnej, ale bywał głównie w Warszawie w tym czasie, również ożenił się i przypadło mu zadanie Armia Krajowa, pełnomocnik rządu londyńskiego na tereny Wołynia potrzebował kogoś, kto będzie mógł rozmawiać z UPA o tym, żeby zatrzymać rzeź wołyńską. I taką osobą, która biegle mówiła również w języku ukraińskim, miała wielu, bardzo wielu znajomych z Liceum Krzemienieckiego, z całego terenu Wołynia, taką osobą był Zygmunt Rumel, pseudonim Krzysztof Poręba. On właśnie 10 lutego jako pełnomocnik delegata rządu na Wołyń wybrał się z misją pokojową na rozmowy z UPA. 10 lipca 1943 roku w okolicach wsi Kustycze został w czasie tych rozmów zamordowany, zamordowano również woźnicę i jeszcze jedną osobę. Zygmunt Rumel w interpretacji Macieja Gąsiorka.